Ja sobie, wiesz co, dzisiaj Remek sobie mam ochotę pochillować. Dzisiaj nie mam jakiejś potężnej siły na granie w LoL, to sobie będę po prostu Malfajcikiem każdą gierkę grał i banował Sylasa. Tak,
No spoko, spoko. No mi to wszystko jedno, tylko postaraj się nie przeszkadzać za bardzo, bo tutaj trzeba powygrywać gierki, człowieku.
bezstresowo.
To jest mój main. Znaczy moja postać, nie?
Nie, nie zmieniam żadnej mychy. Rivale są najlepsze myszki na świecie. Każda Sigma ma Rivala.
Siema.
Dzień dobry.
Jest ciężka i to mi się podoba w tej myszce bardzo. Ten Logitech wygląda, jakby ważył z 2 gram, tak szczerze. Jaka reklama na środku ekranu?
I dream of eras
A! Ty! Co tu się odjebało?
Lud versus lud, człowieku.
<laughs> Sorry.
meaning in every snowflake.
Nice flash, fucking idiot.
Forever worth the wait. What change will this wind bring? I bring the storm. A great darkness approaches.
Volibear będzie?
Ja pierdolę, no ale się jej kurwa przyfarciło. Co jest?
I am neither the first nor the last.
Oj. No nie, jeszcze bez flasza. No kurwa, tak dobrze zagrałem.
Ja mam ogarniętą scenę w lewym dolnym rogu.
Personal ściana, no coś się odjebało. Ściana jest zbugowana i mam.
Jak scenę? No, no brakuje mi tam donate tego subgola czy czegoś, no brakuje mi tam.
A thousand lives will I give for the Freljord.
No naprawię to.
Let's soar. I will be reborn.
Oj.
I will not forsake my home.
Kurwa, Woliber. Tak, podłączyłem adapter do kompa od myszki.
Chujowe kół.
Świeci na pomarańczowo i nie działa mi.
Something ancient stirs.
Kaliga zrobił kompa elegancko.
We are all connected.
No chyba wszystko jest okej. Z kompem. W miarę.
Winter wind guide me.
I dzisiaj humorek? Dobry.
Ojejku.
Ale dzisiaj mam lenia trochę, szczerze, nic mi się nie chce.
Człowieku, kawę wypij.
No piję, mam półlitrowy kubek.
No to od rana pijesz tę kawę? Dawaj cały czas, znaczy wal na hita.
Mam jeszcze dwa Red Bullki bez cukru.
Think beyond one lifetime. I have felt this corruption before.
Cześć, odpalony haksior.
I dream of eras past.
Aha. Nie no kurwa. Dajcie mi leśnika. Dajcie mi go sztywnego.
Wind in every snowflake. Forever watchful. What change?
Sunfire, Thornmail Gauntlet. Kajnik. Siema, Aquilustris, hejka. U mnie wszystko ok, tylko mówię, dzisiaj giga leń. Giga, giga.
Co się stało z tym creepem jednym? Jeden creep zatrzymał oręże.
Find peace. I am neither the first nor the last.
Nie wiem, czy drugiego W nie powinienem maksować. Na tą fiorkę. No nie E, ale E też jest fajne.
Mogę bardziej przybejtować to jeszcze. Ani raz wieży nie zaatakowałem, lol. Nie no, raz został hita.
Let's soar.
Dobra, Smolder wygrał linię. 80 staków ma.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać! To strzelaj! No strzelaj do Polaka!
Ja pierdolę.
Nie zimno ci od tego lodu?
Nie zimno, Matthew. Dziękuję ślicznie. Jest mega ciepło. To jest gorący gameplay. Gorący gameplay w twojej okolicy.
Ty jesteś gorący.
Ona ma siłę. Nie wiesz jak wielką.
Kurwa mać, no.
Był Volibear gdzieś? Nie było, nie?
Nie wiem, ona nic nie kupiła, ja kupiłem Sunfire'a i przegrałem, ale Erki nie miałem, ale ona też nie miała.
We are all connected.
Ty, a grapsy?
Aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja.
Nie, on robi grapsy prawdopodobnie.
Winter wind, guide me.
Idę sprawdzić, bo Graves nie sprawdza. Klasyczny Graves, nunista.
Take time to reflect.
6 staków. 450, 600. Jeszcze na fala.
Only one lifetime.
Graves taki już w lesie, że chuj. Nie, ty jesteś jakiś głupi człowieku. Graves jest tak imba, tak OP jest Graves. Tylko trzeba grać, a nie awczyć. No każda postać, która może krytę zbudować w lesie, jest tak pojebany.
I have felt this corruption before.
Bruce na fiarze.
Ale jebać ten 100 gry jest takie hity lecą, człowieku,
TBD.
I dream of eras past.
takie hity lecą dzisiaj.
Siema.
Ty nie masz tam jakieś karty na sel dobrej? Graficznej?
Meaning in every season.
Ja mam, akurat, tak się składa.
Jaką?
4070 Ti, super.
O kurde, ty. Chciałbyś się jakoś dogadać? Bo ja myślałem o 80 super, ale jakbym miał w fajnej cenie od ciebie, to w
Life
A czemu w fajnej cenie?
sumie...
Czemu mam taniej sprzedać?
No to gadalibyśmy się jakoś. Tu mówisz, Dawid, że nie brać? No fajnie, jakbym jeszcze kartę miał nową, nie?
forever watchful.
470 Ti też jest chyba fajna.
No, no.
Nie no jak za darmo, nie. Ale pamiętam, że Remek mi tanio bossy sprzedał.
What change?
No ale to grafiki ci nie kupię, nie sprzedam tanio.
Nie ma sensu 470 Ti, jak masz 3070 Ti. A czemu niby? Nie byłby to upgrade dla mnie?
Chłop mówi, że nie ma sensu.
I am neither the first nor
Nie wierzę w niego. Czekaj na 50, BRUS.
Nie no. No nie no i tak chciałem kupić co najdroższą to 4080 super, tak? To chciałem kupić max.
No ale po co to kupować?
No bo nie będzie mnie stać na 50, Remek.
1,000 lives I would give for the brave.
No ja, ale poczekaj, zobacz tego. No przecież masz kurwa 30. No po co ci? 30 na 40 upgrade robisz. Czemu to coś takiego chcesz? No tylko w Lola grasz i nic innego nie grasz. Stalker za 2 dni już nie będzie grany.
Let's soar. I will be reborn.
Zobaczę, po ile są używane te i super.
No nie kupuj, no poczekaj na ogłoszenie. 50. Może będzie taki div jak z 30 na 40. Serio.
Something ancient stirs.
Remek? Halo?
No halo.
We are all connected.
No nie wiem, czemu nikt nie goni Fiory.
Winter wind
Ty, ale dalej nie czaję, czemu miałbym czekać na te tamte karty, Remek.
No masz 30-70, no.
No nie kup...
Jest git, poczekaj sobie.
No, ale... No dobra, ale no nie, na 50 mnie stać nie będzie 7-15 tysięcy, żeby wydać.
Jak 7-15 tysięcy? No kurwa, to myślisz, że co? Że taki przedział cenowy będzie tylko?
No nie, no myślę, że za 7 tysięcy minimum wyjdzie nowa karta.
Wieszczu podkreślenie LOL dał 10 złotych, nie no, ale kurde.
Ale człowieku, to wychodzi nowa seria, ale modele są różne.
Pecetowcy sprzedający jeden komponent komputera drożej niż ja kupiłem PS5, na którym pójdą mi wszystkie gry przez najbliższe 7 lat.
Ty myślisz, że jakby 400 też kosztowały milion złotych?
No kiepski ideal, grać na PiS i XD.
I am the snow, wind, and ice.
No ale jakbym kupił tą, co ty masz od ciebie na przykład, to to nie jest spory upgrade i tak?
No moim zdaniem jest, ale Bruce, po pierwsze, ja cię troluję, nie mam takiej karty, w sensie mam, ale w kompie drugim. A po druga sprawa jest, no po chuj ty chcesz wydać te pieniądze, no nie kupuj tej karty graficznej zajebanej, no poczekaj, no to powinieneś z tym PC-tem całym poczekać. Zapierdoliłbyś sobie jakiegoś AMD-ka zajebistego, jak byłby dostępny i byś jeszcze 50 kupił, to w cenie do 10 koła byś pewnie się zmieścił z takim PC-tem, żebyś miał na kilka lat.
Mam dobrego AMD-ka.
A jak teraz masz 5 koła, to za pół roku byś 10 koła nie miał? No kurwa, szanujmy się.
Nie, ale AMD-ka kupiłem dobrego przecież.
I have felt this corruption before.
Go tam. O kurwa.
I dream of eras past.
Orzesz kurwa XD szruk.
Dajcie radę?
<laughs>
Dajcie radę, nice.
Ja pierdolę, widzowie, po to tu kurwa siedzicie. Dla takich momentów. <laughs> Ale zajebałem ereczkę.
A, no i faktycznie tego, jakąś obudowę, nie? Normalną, z jakimś przepływem powietrza większą.
<laughs>
Dobrze widz mówi, że się tam dusi wszystko, człowieku.
Mój komp jest obecnie otwarty. Temperatury mam dobre w PC-cie.
The blizzard.
A, chodzi, że dusi się, że mało miejsca. No tak. No.
No nie mogę tym botem iść, ja muszę do drużyny iść. Idę do drużyny jak coś. Ciebie po prostu świeżbi, żeby kasę wydać. Pojebane.
Nie no, dobra, no zostawię sobie.
Forever watching.
Ja po prostu trochę zarobiłem, to chciałem kompa ulepszyć na kolejne parę lat, no i tyle.
No ale skurwa za upgrade kompa.
Słuchaj, będzie tak, będzie tak. Sprzedasz tego procka za rok, kupisz kurwa jakiegoś lepszego
What change will this wind bring?
od AMD-ka, bo masz chipset już i zakurwisz 50, nie? I będzie git. Tak będzie, Bruce. Trzeba żyć marzeniami.
I am neither the first nor the last.
Dobra, bez erki kolega, pan Woliber.
Nie no, teraz już nie będę miał mało, mało siana. Do końca grudnia będę miał trochę na koncie.
Thousand lives will I give the Freljord.
No pamiętaj, że jak się kończy rok kalendarzowy, Bruce, to co się zaczyna?
Nie wiem.
4 miesiące po, sorry 5? Nie, 4 w sumie.
No opłacenie podatków, no ale to opłacę sobie na chillku, nie?
Let's soar.
No będę miał na koncie.
I before Bruce przekroczył 120 koła, nie wie o tym. Jest tragedia.
No będę musiał większy podatek zapłacić procent czy coś tam, no. Dam se radę. No dobra, może po prostu nie będę tego siana wydawał. W sumie racja. Mi się okaże, że zaraz muszę zapłacić większy podatek niż myślałem i zostanie mi 100 zł na koncie.
Something evil grows.
Ale wydaje mi się, że nie przekroczyłem pierwszych widełek. To, że ja w jeden miesiąc zarobiłem fajne siano, to nie znaczy, że ja nawet chyba nigdy nie byłem blisko 100 tysięcy nawet rocznie. Tak szczerze. No to wątpię, że w tym zarobię, nie wiem, ile tam jest pierwsze widełki, 120 tysięcy? Nie wydaje mi
We are all
Nie ma czegoś pierwszych.
się.
Masz pierwszy, drugi. A nie, czekaj, jeszcze jest chyba od miliona czy od ilu? Danina solidarnościowa.
No ale od kiedy drugi się zaczyna? Od 120 tysięcy. Ja powiem chyba nigdy nie byłem blisko 100 tysięcy.
Szykuj się na to, Brusik, ty jesteś milionerem już powoli.
No, jak będę dużo podatków płacił, to znaczy, że dobrze zarabiam, więc nie ma się nic martwić.
guide me.
Moja mama mnie tak uczyła. Powiedziała, synu, jak będziesz bardzo dużo w końcu płacił podatków, to znaczy, że dobrze zarabiasz. Więc nie ma się co przejmować.
Take time.
A kiedyś zapłaciłem od 20 tysięcy 32%. I mnie dupka bolała, Brusik. Na początku roka.
The Freljord awakens.
Nie, ktoś, kto wymyślił skalę podatkową, to jest zbrodniarzem.
Nie wyspałem się.
No dobrze, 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 nie, szczerze. Dobrze, że istnieje ryczałt. Ale informatyku to powinni opodatkować, normalnie. Co nie, widzowie? Tak powinno być, kurwa. Co, jesteście w jednej z grupy, która zarabia najlepiej w Polsce? Siedzicie kurwa na B2B, jesteście na ryczałcie. Was trzeba kurwa skazać za przestępstwa podatkowe.
Ty, gdzie jest ten Zeraf?
I dream of eras past.
Nie, mnie tylko się nie podoba w podatkach jedna rzecz, że zarobię 100 tysięcy, dam te 100 tysięcy komuś, on będzie miał z tego 90, on odda mi, ja będę miał 80, ja mu oddam i tak w kółka zostanie 0. To jest bez sensu.
No, <laughs> co ty nie powiesz? Bruce'owi chodzi o to, że... Bruce'owi chyba o VAT chodzi.
No płacisz... Nie chodzi o to, że płacisz podatek parę razy za coś, co już kupiłeś albo co opodatkowałeś.
Bruce, popierdolone jest to, że... Popierdolone są te podatki, raz, zgadzam się.
Forever watch.
Ale w życiu jest to pewne, nie? Śmierć i podatki, jak to się mówi. Wprowadzamy zagraniczny kapitał do Polski, płaci mi angielska firma, wydaje w Polsce. No kurwa, exist. Ja właśnie dzwonił do mnie Duda na koniec swojej kadencji.
Change where this wind blows.
Znaczy napisał maila, że dał mi info, że dostajesz medal. Ej, Kik, kurwa.
Ale na przykład jest sytuacja, wyobraźcie sobie, że kolega mi dał dzisiaj 5000, pożyczył na jeden dzień, a ja mu jutro oddaję 5000.
I am neither the first nor the last.
To my musimy to opodatkować dwa razy? Jednodniową transakcję na przykład?
Nie wiem, jak to jest, Brusik.
A thousand lives will I give for the Freljord.
Wiem, że zależy od sumy, zależy między... Kurwa, myślałem, że sflaszuję.
Let's soar.
Tam jesteś, Ismagorek debil.
Co ja kurwa robię?
Jestem tu, jestem tu.
I will even you.
Dzięki, Bruce.
Spoko. Malfajcik do usług.
Ale bez kitu, Bruce. Jak mówisz, że tak jest, opodatkowałeś darowiznę od mamy w postaci komputera?
Nie wiem, nie pamiętam.
Spokojnie, może mówisz, to przedawnione jest.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać!
No to były jeszcze te stare czasy, kiedy...
Strzelaj do Polaka!
Nie no, od mamy jak dostanę kompa, nie muszę tego opodatkować chyba. Jako prezent na przykład nie świąteczny.
No nie, nie trzeba. To, ale to jest jakoś tam generalnie, to jest też chyba między rodziną to też jakoś wychodzi. To też zależy od tego,
Bo pewnie jakbym dostał auto, to...
jaka rodzina, jaka kwota. Ja nie wiem, no i nigdy, nigdy, nigdy czegoś takiego nie
No jakbym dostał auto, to pewnie trzeba.
Your wind guide me.
brałem. W sumie nie wiem, jak działa nad pożyczkę. Jakbym spisał umowę między tobą a tym, no to po prostu oddajesz mi kasę i tyle. Nie jest to podatkowane raczej. Chyba że to jest ewidentnie jakiś wałek, to musi być jakieś kwoty.
No ale co by się stało, jak ja bym ci tak... Ale co by się stało, jak ja bym ci tak dał teraz 10 tysięcy for fun na 3 dni i ty za 3 dni dasz mi te 10 tysięcy?
No to powiedziałbym, że jeżeli robimy to przez konta bankowe, to jest głupota, bo po co sobie stwarzać problemy?
No właśnie, ale w teorii byśmy musieli dwa razy to kurwa opodatkować. Zanim.
Nie. No jak?
A te 10 tysięcy już jest zarobione.
No jak? Ale to... No nie wiem, no nie jestem ekspertem, ale to jako przychód nie jest.
Think before you run.
No nie no, zarobiłem 100 tysięcy, opodatkowałem wszystko, mam na czysto 100 tysięcy, te 100 tysięcy ci daję, ty musisz to opodatkować, potem mi te 100 tysięcy powiedzmy odsyłasz i...
No nie! No kurwa, no nie! No co ty kurwa?
No nie wiem.
I have felt this corruption before.
Znalazłeś Infinite Loop.
No dobra, jeśli ja zarobię, opodatkuję i będę miał na czysto 100 tysięcy i ty 100 tysięcy ci dam, nie wiem, jako kolega, whatever, no to też będziesz musiał to opodatkować, pomimo że już to opodatkowałem.
I dream of eras past.
No jeżeli dałbyś darowiznę, nie byłaby to pożyczka, no to tak.
No, a co jakbyś ty później tę resztę pieniędzy przesłał kolejnemu streamerowi tak w kółko? W końcu by wyszło, że
No ale kurwa, właśnie znalazłeś gościu... Nie no, czekaj, czekaj, ale czemu... Chwila. Ale właśnie, chwila.
zarobiłem siano, opodatkowałem i mam na czysto 100 tysięcy.
Nie, ale po co Bruce?
Ja ci te 100 tysięcy daję, ty dajesz je, nie wiem, Tentacjonowi, Tentacjon Slayowi i tak po 100 streamerach zostanie 100 zł i wszystko idzie dla państwa.
Sekunda, zaraz jestem.
Dlaczego?
Ale BRUS, po co? Takie...
No wiadomo, no nikt to nie zrobi, ale powiedzmy, że teraz mam trochę siana i chcę ci dać fajny donate, po czym ty, o fajnie, to dam teraz Slejowi, Slay mówi, o fajnie, dam Bartkowi i ze 100 tysięcy zrobi się zaraz wszystko dla państwa pójdzie. To znaczy, to jest sytuacja, która się nie wydarzy, wiadomo, ale no jest to bez sensu. Jakbyśmy zrobili ze 100 tysięcy.
Ale bez sensu jest tak robić, bez sensu. Tutaj, okej.
Tak, to jest.
Okej, BRUS, BRUS, ja ci wyjaśnię, ja ci wyjaśnię coś.
Natura była całkiem prosta.
Tak jakbyś kurwa miał 10 tysięcy złotych w LoLu i twoje myślenie jest takie. Ej, randombruce, czemu jak sprzedam item i kupię nowy, to mam mniej złota? Ej, ale czemu jak kupię ten kolejny item, który sprzedam ten item, który kupiłem ponownie, to jeszcze mam mniej złota? Czemu cały czas mi złoto ubywa? To kurwa nie ma sensu, kumasz? Nikt tak nie robi.
No dobra, ale ty nie sprzedasz na przykład.
Ale to
Ci daję.
wystawiasz mi kurwa paragon albo fakturę? Przy dawaniu sianka?
Nie, ale ja nie wiem, czy ty mnie rozumiesz. Narysuję to w Paincie, bo po prostu jestem ciekawy. Zarobiłem powiedzmy 140 koła, opodatkowałem i mam 100 tysięcy na czysto. Jest powiedzmy pięciu streamerów. I te pieniądze ja wyślę tu. Ty to opodatkujesz, zostanie, nie wiem, 92 na przykład.
Nie wiem, Jarod, bo ja też nie jestem ekspertem, ale to co mówi nie ma sensu, no kurwa, bo to bez sensu rozkmina.
Później pójdzie tu, zostanie, nie wiem, 88. Ten da te całe siano kolejnemu ziomkowi i tak w kółko, a zostanie zero, a państwo ma 100 tysięcy.
Ej, Kriczek, 5 sub giftów! LOL, czy ja ci dziękowałem? Dzięki pięknie, ślicznie.
Pomimo, że ten pieniądz już się opodatkował wielokrotnie, to jest bez sensu.
No BRUS, ale zawsze jakiś pieniądz na początku był opodatkowany pierwszy raz.
Kaku! To znaczy, ja uważam, że zarobiony pieniądz nie powinien się w nieskończoność opodatkować, jeśli jest zarobiony już na czysto i opłacony według mnie.
Dobra, no to kurwa, państwo wypuszcza gotówę. Normalnie z mennicy leci pitos. I jak ktoś go pierwszy raz opodatkuje, to już drugi raz nie ma sensu. BRUS za prezydenta. A państwo zdycha po miesiącu funkcjonowania.